Macie czasami tak, że wydaje Wam się, że auto się do Was uśmiecha, albo że jest smutne, albo złe? Dzisiaj będzie samochód, który wydaje mi się, że przypomina paszczę rekina. O, a właściwie tak. No spójrzcie zresztą sami. Zobaczymy dzisiaj, czy Peugeot 407 wgryzł się tak w ten rynek aut używanych, czy może jest po prostu zwykłą płotką. Pamiętajcie tylko, żeby subskrybować kanał, a my zaczynamy. No i co myślicie, podobne? No dobra, ale pomijając te głupie żarty, ten samochód wygląda naprawdę bardzo dobrze. Mamy dużego grilla, długą maskę, rozciągnięte lampy, z boku zresztą też wygląda trochę jak rekin, a to pewnie przez ten długi przedni zwis, który może też powodować pewne problemy przy wjeżdżaniu na parking podziemny albo na krawężniki. Możemy przytrzeć sobie zderzak, a nawet uszkodzić chłodnicę. Jak spojrzymy z boku, to też jest całkiem nieźle. Ten samochód akurat najlepiej, najpiękniej wygląda w wersji coupe, ale w sedanie czy też w kombi, czyli SW, nie jest wcale źle. Mamy sporo chromowanych elementów, mamy panoramiczny dach. Poza tym fajny akcent, jak zamykamy samochód, zamykają też się nam lusterka. Lubię to. Szczególnie osoby, które mają natręctwa i ciągle zapominają, czy zamknęły auto, z daleka widzą, że samochód jest zamknięty. Lata produkcji od 2004 do 2010, w 2008 delikatny lifting. Do środka. Jak wsiadłem do tego samochodu, to pierwsze, co sobie powiedziałem, to wow, ile tutaj jest guzików, jak ja się w tym wszystkim ogarnę. Ale ci, którzy jeździli na przykład Citroenem C5, powinni od razu z tym sobie poradzić. Jak się nad tym chwilę posiedzi, to ma to wszystko sens. Chociaż trzeba przyznać, że sam design jest już trochę bardziej zachowawczy niż z zewnątrz. Nie jest to, jakby powiedzieli Francuzi, le courrier. Pardon my French, ale to podobno znaczy ciekawie. Ale i tak się może podobać. Mamy tutaj trochę ciekawych kształtów, konsola centralna, w dosyć ciekawy sposób jest pokazana, srebrne wstawki. Jakość materiałów jest raczej średnia, szczególnie tutaj tych srebrno-szarych plastików. Spasowanie też jest momentami nie najlepsze, zdarza się, że coś skrzypi, ale trzeba przyznać duży plus, że jest miękko tam, gdzie powinno. Tutaj, gdzie dotyka kolano, jest bardzo mięciutki materiał, a ten samochód ma troszeczkę ponad 300 tysięcy przebiegu, a zużycie zauważyłem tylko na drzwiach. Schowek pasażera jest tak ogromny i tak głęboki, że aż boję się tam sięgać do końca, bo wydaje mi się, że tam będzie jakieś przejście do Narni czy coś. No jest pojemny i wyłożony przyjemnym materiałem. Schowek na kubek, a właściwie uchwyt. <laughs> Proszę bardzo. Test kubeczka zdany. Jak już jestem tutaj, to pokażę Wam podłokietnik, bo w środku znajdziemy schowek, no takich średnich rozmiarów, ale możemy go też drugą dźwigienką regulować na wysokość. No troszeczkę może wazi z kubkiem, ale przynajmniej wygodnie sobie siedzimy.
Konsola centralna? No więc tak, na górze konsoli centralnej mamy dosyć duży, fajny, czytelny ekran multimediów, który jest dosyć rozbudowany. Można na nim pokazywać też nawigację czy ustawienia klimatyzacji. Poniżej panel radia. Fajna rzecz, możemy tutaj włożyć kartę SIM, ale z drugiej strony jest taki czerwony przycisk, który bardzo mnie kusi, żeby nacisnąć. To jest SOS. Wciskaliście kiedyś? Dobra, zobaczymy, za ile przyjedzie pomoc. Poza tym wszystko jest raczej jasne i czytelne, nie powinno sprawiać większych problemów, chociaż tak jak mówiłem, na pierwszy rzut oka wydaje się być dosyć skomplikowane. Niżej panel klimatyzacji, jej ustawienia wyświetlają się na ekranie. Poniżej malutki schowek, no niestety jest to popielniczka, jak wiemy, nie pali się w samochodzie, ale można go wykorzystać jako schowek na jakieś drobne przedmioty. Jeśli chodzi o fotele, to trzeba przyznać, że są bardzo komfortowe, wygodne, fajnie dosyć wyprofilowane, trzymają na boki, siedzimy głęboko, są bardzo mięciutkie, bardzo, naprawdę bardzo mięciutkie. Można było spotkać wiele różnych wersji kolorystycznych, podobno nawet niebieską. Można też oczywiście spotkać tapicerkę skórzaną. Kierownica, no ta niezbyt jest ładna, szczerze mówiąc. Jest dosyć duża, nawet za duża, masywna i taka pusta. A to dlatego, że Francuzi zawsze robią takie manetki dodatkowe. Tutaj mamy manetkę do obsługi multimediów. Gdyby był tempomat, mielibyśmy taką drugą manetkę, ale nic się nie znajduje na kierownicy. Ta kierownica wydaje się taka goła. Zegary też nie mają w sobie nic specjalnego, no może poza tym, że tych kółeczek, czyli wskaźników, jest całkiem sporo. Jeden dodatkowy, taki nieczęsto spotykany, to wskaźnik temperatury oleju. Pilnujcie tego, jeśli chcecie faktycznie dłużej swoje auto użytkować. Na środku malutki, taki w starym stylu, czyli podświetlany na pomarańczowo ekran komputera pokładowego, który obsługujemy z manetki. I przy manetkach warto też wspomnieć, że raczej wydają się one być dosyć liche. Za to na drzwiach bardzo fajna wstawka z materiału, który po pierwsze jest fajnie zachowany, no i też jest przyjemny w dotyku i też całkiem nieźle wygląda. Ta srebrna listwa zresztą też dodaje tutaj fajnego akcentu. W drzwiach mamy także schowek, który no jest w miarę pojemny, ale ma trochę nieregularny kształt. Myślę, że co najwyżej półlitrowa butelka tutaj się zmieści. Na miejsce nie można narzekać, bo faktycznie jest go tutaj sporo. Nad głową bardzo duży zapas, więc myślę, że osoba 1,90 m spokojnie. Na nogi też nie narzekam. No i przypominam, że tutaj ta mięciutka przestrzeń, więc nawet jeżeli będzie dotykać kolano, to nie powinno to uwierać. A jak będzie z miejscem z tyłu?
Z tyłu ja mam 1,77 m i jest ok. Duży zapas na nogi, nad głową już niespecjalnie, ale jak na ten segment to mogło być tego miejsca tutaj więcej. Jak ktoś będzie miał 1,90 m, to na pewno, nawet mniej, to na pewno będzie dotykał głową o sufit. Poza tym kanapa jest bardzo mięciutka i wygodna. Normalnie jak jakaś chmurka. Zobaczcie, jak mocno się ugina. Poza tym kratki nawiewu klimatyzacji, gniazdo zapalniczki, dosyć zmyślny podłokietnik ze schowkiem oraz z takim ciekawym uchwytem na kubki, ale dosyć płytkim, więc nie sądzę, żeby to super dobrze trzymało nam kubki. Mamy także otwór do bagażnika, do przewożenia dłuższych przedmiotów, ale jeżeli chcemy przewozić naprawdę długie przedmioty, to składamy sobie przedni fotel, proszę bardzo. Rozkładamy sobie siedzisko w ten sposób i składamy kanapę. Proszę bardzo. W tym momencie możemy przewozić tutaj szafę bez składania. Praktyczne, prawda? Układamy klocki z powrotem i sprawdzamy, jak z tyłu. Jak mam być szczery, to tył tego auta jest najtrudniejszy do opisania, bo wydaje mi się, że tutaj francuscy projektanci trochę przekombinowali i jest on po prostu niezbyt ładny. Ale w kupecie naprawdę to wygląda nieźle. Mamy na przykład tutaj takie rozwiązanie, że możemy otworzyć samą szybę. Znaczy szybę z kawałkiem dachu, co jest dla mnie dosyć dziwne, ale trzeba też przyznać, że jest dosyć praktyczne, bo możemy sobie dopakować bagażnik. A sam bagażnik ma 450 litrów pojemności, co jak na klasę D. Moment. Na pewno da się to zrobić. Poproszę minutkę techniczną przerwy. Proszę Państwa, udało się, wszystko pod kontrolą. Pamiętajcie tylko, żeby dobrze domknąć tę część z szybą i mieć dźwiękowca z delikatnym dotykiem, który otworzy bagażnik. Ale wracając do meritum. W bagażniku znajdziemy praktyczne haczyki. Po dwóch stronach mamy schowki. Tutaj znajdziemy także zmieniarkę na płyty, o ile ktoś pamięta jeszcze, jak wygląda płyta CD. Roletka niestety jest tak nielogiczna i trudna w składaniu, że wolałbym chyba napisać siódmy raz poprawkę egzaminu z termodynamiki, niż komuś wytłumaczyć, jak ją obsługiwać. Ale najbardziej miarodajny będzie nasz test walizek.
Test zdany. Dodam jeszcze, że w bagażniku znajdziecie gniazdo zapalniczki. Zamykamy i ruszamy w trasę. Mam egzemplarz z roku 2006, czyli przedliftingowy, z silnikiem diesla 2.0 HDI o mocy 136 koni mechanicznych. Wrażenia z jazdy są iście francuskie, to znaczy jest tutaj komfortowo, ale też momentami trochę niepewnie. Czuć, że auto się wychyla, układ kierowniczy nie jest przesadnie precyzyjny, na pewno nie jest tutaj sztywno i sportowo. Do tego widoczność też nie jest najlepsza, to znaczy może na boki i do tyłu nie jest źle, ale do przodu naprawdę ciężko jest ocenić, szczególnie przy parkowaniu. Mamy tutaj czujniki parkowania, ale wydają one tyle dźwięków i tyle hałasu. Zresztą zobaczcie sami. Sporo tego, prawda? Jak się poruszamy do tyłu wolno, to hałasu jest bardzo dużo, ale jak się poruszamy szybko i do przodu, dokładnie. Czas na test głośności, decybelomierz 90 km na godzinę i czas na pomiar. No, jest powiedzmy sobie przeciętnie, na pewno mogłoby być lepiej, ale z drugiej strony dwulitrowy diesel pod maską oraz delikatny deszczyk na pewno nie pomagają. Powiedzmy, że taka czwóreczka, może 3 z plusem ode mnie. 407 jest też bezpieczna. W testach NCAP otrzymała 5 gwiazdek. Ale żeby nie zrobiło nam się tutaj nudno, to pomówmy o dynamice, a właściwie przyspieszeniu. Taki samochód jak ten, czyli dwulitrowy diesel 136 koni, przyspieszy do 100 km na godzinę w 10,1 sekundy. Co nie jest przyspieszeniem odrzutowca, ale z drugiej strony taki zestaw wydaje się być optymalny dla tego samochodu. Zresztą więcej o tym powiem Wam już w sekcji o silnikach. Ten model w czasach produkcji był hitem sprzedaży, ale też dość szybko tracił na wartości. Oferty na Otomoto wahają się od 4,5 do 32 tysięcy złotych, co biorąc pod uwagę zwykle bogate wyposażenie jest bardzo niskim przedziałem. Pełna lista, jak zwykle w karcie w linku. Kolejnym atutem tego auta, który także mógł wpłynąć na zainteresowanie kupujących, jest spora gama silnikowa. Wśród benzyn pojemności od 1.8 do 3.0, moc od 116 do 211 koni mechanicznych. Wszystkie jednostki wolnossące dobrze poradzą sobie z instalacją LPG i nie są awaryjne ponad normę, a nawet można powiedzieć, że są całkiem niezłe. 1.8 może okazać się nieco za słaby, a nawet jeśli nie potrzebujesz dynamiki, to nie będzie specjalnie oszczędny.
2.0 jest najbardziej polecany i choć nie będzie specjalnie oszczędniejszy, to o zadowalającej dynamice. Moc od 109 do 204 koni mechanicznych. Optymalny będzie 2.0 HDI zbierający dobre opinie. Mniejsza jednostka może okazać się za słaba dla tego auta, a większe będą droższe w utrzymaniu. Tutaj ponownie nie możemy powiedzieć o jakiejś pladze usterek, które dotyczą tego silnika, a właściwie uchodzą one za jedne z najlepszych wśród diesli. Co nie znaczy, że ten model jest w ogóle wolny od usterek. Co to, to nie. A nawet jest ich dosyć sporo. Zdarzają się awarie koła zmiennych faz rozrządu, pompy wspomagania układu kierowniczego czy dolnych sworzni wahaczy. W dieslach, jak w większości tego typu silnikach, spotkamy uszkodzenia turbosprężarki, zamachowego koła dwumasowego czy filtra FAP. Najwięcej problemów jednak sprawia elektronika. Moduł BSC jest bardzo czuły na jakiekolwiek działania i na przykład wymiana żarówek na nieodpowiednie może powodować niepoprawne działanie, a nawet uszkodzenie się silniczka wycieraczek. Poza tym mogą pojawić się problemy z klapami nawiewu, centralnym zamkiem, czujnikami ABS czy masą w tylnych lampach. W wersji SW na klapie bagażnika pojawić się może ognisko korozji oraz usterki wycieraczki czy stycznika szyby. Zawieszenie w Peugeocie 407 jest dosyć trwałe, ale za to hamulce zużywają się dosyć szybko. Zatem jakich kosztów możemy się spodziewać w tym samochodzie, tak ogólnie rzecz biorąc? Spójrzcie na tabelę. Pierwsza tabela z kosztami przeglądu zerowego, który warto zrobić po zakupie auta używanego. W drugiej tabeli zobaczycie koszty poważniejszych napraw mechanicznych i blacharskich. Wiemy już, że w silniku 2.0 HDI nie możemy narzekać ani na kulturę pracy, ani na wysoką awaryjność. A jak jest ze zużyciem paliwa? Spójrzcie na tabelę z wynikami naszego testu spalania przeprowadzony na trasie, na autostradzie oraz w mieście. Czas na podsumowanie naszego testu. Na początek trzy argumenty na tak. Po pierwsze, ciekawy i wyróżniający się design, szczególnie ładna jest wersja coupe. Po drugie, duży wybór silników i w zasadzie wszystkie są dobre. I po trzecie, wysoki komfort podróżowania. Trzy argumenty na nie. Po pierwsze, sporo usterek, szczególnie elektroniki. Po drugie, bagażnik. Test walizek zdany, ale pojemność jak na ten segment raczej niska. I po trzecie, słaba widoczność do przodu oraz długi zwis równa się uszkodzony zderzak, a nawet chłodnica. Dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie, że spotykamy się już za tydzień. Koniecznie kliknijcie subskrybuj, jeśli tego jeszcze nie robicie, żeby nie przegapić kolejnego filmu. A w komentarzach napiszcie, co myślicie o marce Peugeot i co myślicie o modelu 407. Do zobaczenia, cześć!